Dzień dobry Państwu, nazywam się Michał Gilowski, jestem członkiem Małopolskiego Stowarzyszenia Miłośników Historii Rawelin. Będę miał przyjemność i zaszczyt oprowadzić Państwa po forcie 49 1/2 A Mogiła. Ten fort jest bardzo dobry jak na początek przygody z twierdzą Kraków, bo jest nieduży, jest relatywnie czytelny. Także będziemy się nim cieszyć. Ja tutaj po paru słowach wstępu na temat twierdzy Kraków wezmę Państwa na górę. Tam porozmawiamy troszeczkę o artylerii. Co do samego fortu, jest to nieduży fort międzypolowy piechoty, zbudowany w latach 1895 do 6. Jest częścią szóstego obszaru warownego. Teraz nazywam ten obszar warowny Nowa Huta, na którym jest bardzo wiele interesujących obiektów twierdzy Kraków. Część z nich jest dostępnych, na przykład Fort Krzesławice, bardzo duży fort artyleryjski, Fort Grębałów, 49 1/4, tam można się umówić na zwiedzanie po uprzednim telefonie. Jest to w całkiem niezłym stanie zachowany fort pancerny, tylko pozbawiony już wież. Mianowicie na samym forcie, zaraz tam podejdziemy, na jego lewym barku znajduje się do tej pory ziemne stanowisko ciężkiej broni piechoty, prawdopodobnie moździerzy, a nieopodal fortu znajdowały się cztery stanowiska obrony przeciwlotniczej, które mam zaznaczone na tym zdjęciu, natomiast niestety już żadnego śladu po nich nie zostało. No ale jak dowództwo austro-węgierskie zobaczyło, że ci legioniści naprawdę sobie dobrze radzą, to wtedy otrzymali karabiny już nowoczesne, które armia austro-węgierska była wyposażona. Jest to karabin systemu Mannlicher wzór 1895. Werndl posiadał taką zaletę, że miał naprawdę dużą siłę przebicia, miał bardzo duży kaliber, 11,5 mm. Była to broń, może rzeczywiście, tak jak legioniści mówili, tutaj mieli rację, do walki w polu nie nadająca się ze względu na niską szybkostrzelność, ale jeżeli chodzi o wyposażenie załóg fortecznych, to raczej spełniała swoją rolę. Mannlicher, kaliber 8 mm. Bardzo dobra, bardzo nowoczesna broń.
Tego typu obiekty bardzo tanie budowano w miejscach, gdzie nie spodziewano się jakichś intensywnych ataków wroga. Tu na przedpolu tego fortu mieliśmy tereny bagienne, mokradła, także nie spodziewano się frontalnego ataku od tej strony nieprzyjaciela. Po drugiej stronie mamy koryto Wisły, także też podmokłe, zalewowe tereny, a tereny płaskie ciągnące się aż do fortu Grębałów, no były bronione przez tradytor fortu Grębałów, cztery armaty, które były tam umiejscowione.
No i oczywiście w pobliżu tego fortu Mogiła mamy też fort Kopiec Wandy, bo Austriacy tego typu wysokie obiekty, a tych kopców w Krakowie troszeczkę mamy, no wykorzystywali w celach militarnych. Mamy tutaj przykład kopca Kościuszki, tak, wokół którego zbudowano fort. Mamy przykład fortu Krakusa, wokół którego zbudowano fort. Tak samo tutaj na kopiec Wandy otoczono fortyfikacjami ziemnymi, czyli mamy zespół fos, zespół wałów, wałów piechoty, mamy baterię artyleryjską i mamy tutaj rozrysowane prowizoryczne koszary. Te koszary prowizoryczne miały powstać w momencie mobilizacji wojennej, czyli miały być zbudowane z materiałów ogólnie dostępnych, czyli belki drewniane, deski. Te koszary nigdy nie powstały nawet w trakcie mobilizacji.
Tak, to jest makieta jednego z pierwszych granatów austro-węgierskich z 915 roku.
Wow.
Tak zwany Rohrhandgranate, tak jest. Tam jest zawleczka schowana i tam się to pociągało i można było uruchomić.
Uważaj. I co teraz?
Jest zrobione jak oryginał.
Zawleczka wyjęta.
Zrobione jak oryginał.
Ja się nie mogę ruszyć.
<laughs>
Raczej trzeba się oddalić wtedy.
Jeśli chodzi o saperów, to nie mieli wielkich możliwości nauczenia się na swoich błędach. Całe wyposażenie żołnierza austro-węgierskiego w 914 to było ponad 36 kilo.
Boże święty.
I trzeba było z tym iść, tym bardziej, że nie było jeszcze w wersji mundurów letnich, więc wełniany mundur, kiedy w sierpniu ruszali do mobilizacji, to była naprawdę gehenna.
Nie, no to taka, wiesz, z tych czasów.
Walizka jest oryginalna, ale nie jest wojskowa.
Ale to nie. Nie. Gadżet.
Ale oficerowie i podoficerowie nie korzystali z takiego czegoś. Mieli po prostu normalne bagaże cywilne, z których korzystali również przemieszczając się, nawet na froncie. Mieli swoich ordynansów od tego, żeby to nosili. Więc nie tachali tego sami.
No ale te 36 kilo to cholera musi mieć jakiś to dwa plecaki, to na przodzie chyba też musi.
Dwa plecaki, dodatkowa para butów, no bo plecak był klasyczny z oporządzeniem plus żelazną porcją żywieniową, której nie można było naruszać pod karą śmierci, jeśli nie było rozkazu. Pod nim wisiał plecak amunicyjny, to wszystko było skórzane. Na to dochodził płaszcz, który był zrolowany. Do tego celta, czyli po rusku pałatka, coś, co można było użyć, dwie takie można było po prostu zrobić namiot.